Szanowni Państwo, kilka tygodni w sumie temu usłyszeliśmy rozmowę pana Sławomira Neumanna, jednego z głównych polityków Platformy Obywatelskiej, z kolegą partyjnym. Rozmowę, którą można skrócić do tego, że im więcej zarzutów prokuratorskich dla prezydentów z Platformy Obywatelskiej, tym lepiej dla nich, bo będą mieli większe poparcie wśród antypisowskiego elektoratu. Jedna osoba została tam szczególnie wyróżniona i zapraszam teraz do odsłuchania fragmentu tej rozmowy.
Jedynym gościem to jest Adamowicz, który ma absolutnie mega twarde rzeczy, które mogą go wyprowadzić w kajdankach.
Neumann zapewnia, że partia stanie murem za wszystkimi, którzy mają problem z prawem. Warunek jest jeden – członkostwo w Platformie Obywatelskiej.
Pamiętaj, jedna zasada jest dla nich, święta k***a. Naucz się tego, jak będziesz o czymkolwiek o polityce rozmawiał. Zawsze. Jak będziesz w Platformie, będę cię bronił jak niepodległości. Mega twarde rzeczy, które mogą go wyprowadzić w kajdankach. Mega twarde rzeczy, które mogą go wyprowadzić w kajdankach.
Twarde rzeczy, które mogą go wyprowadzić w kajdankach. To słowa czołowego polityka, szefa klubu parlamentarnego wówczas Platformy Obywatelskiej o Pawle Adamowiczu, o człowieku, który jest patronem placu w centrum Szczecina, który zabrał fragment Alei Jana Pawła II. Zebrałem kilkaset podpisów pod tym, żeby wróciła nazwa Aleja Jana Pawła II, a we fragmencie, na którym stał pomnik wdzięczności Armii Radzieckiej, żeby ten fragment włączyć do Placu Żołnierza Polskiego. Dlaczego tak? Pomysł weteranów, ludzi, którzy walczyli o wolną Polskę i teraz oddam głos jednemu z nich, majorowi Piaseckiemu. Proszę drugi filmik.
Nareszcie powstanie pomnik, niech on tu będzie, ponieważ tu na tej ziemi żyło bardzo dużo naszych kolegów z Armii Krajowej, nie tylko, i z Narodowych Sił Zbrojnych, i z Batalionów Chłopskich. Oczywiście odchodzimy wszyscy po kolei, ale pomnik po nas pozostanie. Pomnik państwa podziemnego, które istniało podczas wojny. To była armia półmilionowa tych ludzi, którzy walczyli w podziemiu. I dlatego, żeby to jakoś uświetnić, niech on to stanie, niech ludzie widzą, nasi rodacy, że myśmy walczyli o tą Polskę nie tylko tam na tamtych ziemiach, ale i teraz po wojnie tutaj.
Nie wyobrażam sobie, żeby taki pomnik poświęcony ludziom, którzy walczyli w państwie podziemnym, którzy współtworzyli państwo podziemne, stał na placu człowieka, który miał na tyle twarde rzeczy, że mógł zostać wyprowadzony w kajdankach.
Dziękuję.
Liczę, że państwo radni z Platformy i szczególnie z bezpartyjnych, ponieważ to jednak wasi wyborcy są w znacznej mierze konserwatywni, zagłosujecie za tą zmianą. I niestety pan radny Słowik z Nowoczesnej odrzucił nam dyskusję nad pomnikiem marszałka Piłsudskiego, ale to się też wiąże z tym pomnikiem i z tą zmianą nazwy placu. W Szczecinie tego typu pomniki jak pomnik marszałka Piłsudskiego czy pomnik Polskiego Państwa Podziemnego mają być finansowane ze zbiórek publicznych, czyli weteranów 90-letnich wysłać z puszkami na cmentarz, niech zbierają pieniądze. Jednocześnie niemieckie samochody są finansowane z budżetu miasta. Jednocześnie Fryga była finansowana z budżetu miasta. Jednocześnie pomnik Krzysztofa Jarzyny jest finansowany z budżetu miasta, tutaj akurat z budżetu SSBO. No ale to jest przykład. Pomniki ludzi, którzy wywalczyli naszą niepodległość, na takie pomniki mamy zbierać pieniądze, a na pomniki typu Fryga są pieniądze z budżetu miasta. Jeszcze raz apeluję do sumień przede wszystkim bezpartyjnych, żeby zagłosowali za zmianą tej nazwy. Dziękuję bardzo.